Witam wszystkich. Moje poszły do ścinki. Zaraz będzie bomba. No dopiero co zgoniłem. Ile dziesięć sekund temu i już są u Mańka w dachu. Poszły ładnie. I już jest bomba. <laughs> Aj się, aj się rozciągły. No nie, tu teraz przyjdą. No idź tam z powrotem. Tak jest. Zajdą się? O, teraz tak. No on już gania chyba trzeci raz. Ładnie. Tam cztery moje górą odskoczyły. Dobrze, gwizda. O, moje to już idą jak siwe. <laughs> Zobaczymy świeżaki, przetestujemy, to jasne. Zobaczymy, co się będzie działo. Ech, idą te moje. Jak siwe. No, tu jakiś spancer jakiś. O, Maniek już dosiadł daje. O, na łobi i dzisiaj na łoi. <laughs> Moje dalej idą. Ale się będę z niego śmiał. No ale ładnie poszły. No, wcierają mu tam w dach prawie. Ładnie, ładnie. Dobrze, niech łapie te spady. <laughs> Zajebiście poszły dzisiaj pięknie. No, tu cztery nad dachem. No jeszcze się zetną. No te moje centralnie u niego w dachu, kurwa. Zeszły do tych jego. Ja pierdolę. To niżej niż te jego. Gwiżdże, ale to jest fachowiec. Zeszły w dach i gwiżdże ostro. No wcierają w dachu niego, ja pierdolę. <laughs> Ale kurwa. Ale jaja. Ale Meksyk. Ale dzisiaj natłucze tam, kurwa. E. Ocknęły się. Idą jak siwe teraz.
Mm. Mają siłę. Tak jest, jeszcze raz poprawka. Ua, zostało dużo. Trudno. Gołąb rzecz nabyta. No. Nie no, trochę ich przyszło i tak. Ale sporo zostało, już widzę, że sporo zostało. Świeże pewnie. <laughs> No ale centralnie nad budą. Ta, jest jakiś pancer. No tu takiego jednego koczka. Idą jeszcze raz. Idą po swoje. <laughs> Pięknie, dzisiaj pięknie. No ale już gołębie ścinowane to już same idą. Jeden do drugich. I bomba. Tak jest. O, dzisiaj będzie młyn. Ciekawe, jak te świeże zdadzą egzamin. No i sąsiad też ma sporo świeżych tam. Ma ze dwanaście. Nieścinkowanych jeszcze. I znowu ścineczka. Pięknie. Pięknie. I do domu. Pięknie. Idą ładnie, teraz ładnie się urwały. Poszły po swoje. O. <laughs> Jeszcze tam do niego. Tak jest. Dobra, dorzucę tego koka. Niech one tu przyjdą. Nie rwą się. No już parę razy ścinkowane to już... No jest, wyrzuciłem tego wejfra. Ciągną tam do niego, to głupie. A, tu się rozrywają jakoś to moje ostatnio coś. Nie bardzo im to idzie. Gdzie one tu są? Jest tam parę sztuk górą. Mogłyby wpaść. Mają chęć. <clears throat> O, dzisiaj będzie, będzie młyn. Będzie młyn. Dobra, schowam tę szmatę. Się będą bały zaraz. Moment, moment. A te parę tam leje. Pół jego, pół moich pewnie. Ale jest, sporo przyszło. Ta, poszły tam te jego pięć się odcięło. Jego albo i nie jego, no. Może i te świeże mogły im się porąbać we łbie, bo przecież tam w dach weszły ładnie. Ale jest, Granda wróciła to. Zanim usiądą, to się zejdzie. Jest ich, jest. Ale one zaraz z powrotem tam pójdą. Muszą się wychodzić po prostu. Ale ładnie, dzisiaj ładnie. Centralnie nad budą u niego. A te parę sztuk górą tam chodzi, mogłyby ich zawinąć. Nie. O, tu dwa jakieś, może ich ściągną. A no i wczoraj mu złapałem dwa. Obtarły się lekko. On mi złapał też dwa z tych świeżych. A dzisiaj zobaczymy, co te świeżaczki pokażą. O, tu sąsiad dziadzia goni. Sam są za drzewem. Też ma pakę. Gdzie one są? Tu są.
Ładnie poszły. Od razu. Od razu poszły do niego. Jego jeszcze tam chodzą w dachu. Ładnie, ładnie poszły. Jeszcze raz pójdą. E, już jaśniak odbił. Nie, Budapeszt. <laughs> Coś pięknego. O, zaczynają jak chodzić, jak siwe to. O, jest winer jakiś, jego widzę, już odbija. O, i idą centralnie tam do niego. No. Tak, już jakiś tam zjeżdża do niego. <laughs> Znowu są u niego. Prawie że. No jeszcze nie. No może. Zaraz znowu zejdą w dach. <laughs> Ładnie dają, ładnie, kurna. Znowu będzie ścinka u niego centralnie w dach zeszły. Ja pierdzielę, wezmę trochę bliżej. I bomba znowu. <laughs> Potrójna ścinka. Ech. Oj, mało się urwało. Zaraz zobaczymy, się będą rwać. Niech myślą. Ej, idą, wracają po swoich. O, tak może. Czy lepiej widać? Ua, mało, teraz mało i zostało. Przyszły jak siwe. No.
Biegiem po resztę. Ech, łobuzy. Ładnie chodzą. No idzie to. <laughs> Idzie reszta ferajny. Kurwa. O, więc dzisiaj będzie manko, już widzę, mało ich zostało. E, jeszcze tam coś się tłucze. No dobrze, no niech łapie te dzwony. Pięknie, dzisiaj to pięknie. No i centralnie w dachu u niego, nie? Te jego cały czas nad dachem tam krążą. <laughs> Zajebiście. No, świeżym idzie się popieprzy się we łbie, tam jest kupa, została na pewno. Nie, już nie pójdą, już się umęczyły trochę. <laughs> Pięknie. Dobra, dam pauzę, bo to już będzie pół godziny trwało. Moje już tutaj schodzą. Od Mańka nic nie wróciło przez te parę minut. Posiadały chyba już. Wejdą, to co usiądzie, to mu wejdzie, czemu nie? Teraz gołębie są głupie. Wiadomo, tu ścinki co mamy, to niektóre to nie potrafią się oderwać już, jak zostaną u niego, czy tam na odwrót, to i stare padają. Zaraz zobaczymy, czy coś jest. E, jeden świeżak jest, widzę, to nie jest źle. Dwa.
Dobra, sprawdzę tylko, czy są trzy gołębie. A reszta mnie nie interesuje bardzo. Lejwinderka jest, samca nie widzę. No i widynki nie widzę na białym ogonie. A jego chyba nie ma nic. A nie, Budapeszt żółty jest jego, widzę. No, także wesoło, fajnie dzisiaj, fajnie. Później napiszę w komentarzu, jakie straty, bo widzę, że na pewno duże. <laughs> Dobra, pozdrawiam wszystkich.